Waits for no man, and I ain't got time. Shake your hand. Hit that style jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Taksi Z R T oraz Z R T oczywiście.
Mika. Nie. Nie. Nie.
Witamy was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero, a dzisiaj, słuchajcie, będzie niesamowicie, zresztą jak zwykle. E, kochani, mam dzisiaj do wbicia trzydziesty poziom naszym zwierzem, a mianowicie naszą sówką, która się nazywa Taksi Z R T, znaczy Zagrajmy Razem Team. E, no ale mam nadzieję, że dzisiaj nią wbiję, znaczy powinienem wbić, e, będzie miała ona już nowy spell, ucieczkę po, spod łopaty, ostatni nareszcie, kurczę, bo wbijam to już nie wiem, chyba z dwa tygodnie.
To jest ona czy on?
To jest akurat on.
On.
Tak, tak, to jest on, to jest on.
Okej.
Samiec wilków alfa, nie?
<laughs> Szwadron.
No, także spoko. <laughs> Nie, to jest właśnie samiec wilków alfa.
No ale...
Taki, wiesz, samcowaty samiec, nie?
Ale ze szwadronu.
No ja wiem, szwadron wilków alfa to jest akurat ze Shreka, nie? Pozdrawiamy. E, dobra, puścimy sobie trening, ponadto puścimy sobie misję, a ponadto zadanie nadzwyczajne będziemy zaraz robić. Ale zanim to, to... Jo, już chciałem sprzedawać. E, nie, tu nie sprzedajemy tego.
To co robimy?
E, będziemy... Aha, no tak, najpierw trzeba zaatakować ziomeczków. Na początku atakujemy ziomeczków, e, potem zdejmujemy i robimy zadanka nadzwyczajne. Dobrze, liga. I kogo mamy tu w lidze? Zaraz kogoś skrzywdzę. Rocky dziewięć, Rocky Balboa. Wasze zdrówko, widzowie. Chcesz, kochanie?
Nie, dzięki. Jeszcze za wcześnie.
Nie, to nie. Dobrze, e, w takim razie, u, plus to, ole secik ma fajny. Co to jest za secik?
To coś na twarzy?
Co? Aha.
B.
Bo ziomeczek sobie go ten wykrawcował.
Wykrawcował. Nie ma takiego wyrazu.
Wykrawcował sobie. Dobra, ja też sobie wykrawcuję.
Przerobił.
Chcę sobie wykrawcować też, tak jak on. Yy, tylko na jaki?
Szukaj. Ja wiem, idź w dół.
Toga.
Nie, w dół.
No.
O, na tą tarczę.
No tak, ale to jest nasz, nasze plecki.
No to co? My już mamy na pleckach tarczę.
Dobra, odpalamy sobie. Jech! I poszła.
Poszła tarcza.
Tada!
Dobra.
Widzisz, ma na pleckach.
Ale jest słabo, słabo to wygląda.
Wygląda jak żółw ninja. Tylko jest y, róż, fioletowy, różowy.
No właśnie, to jest ten problem.
Coś w tym stylu.
E, dobra, maskę. Maskę przerobimy sobie. Zoro mi się podoba. Robin Hood jest taka sobie. To. Kapelusz safari to nie. Kask też nie. To też nie. Kwiecista. Peleryna kąpielowa. O, hełmik!
Tak.
Dark Vadera. Hardkorowego fana.
Tak.
Może być spoko całkiem, tak mi się wydaje.
A zróbmy tego. O, tam masz od y, strażaka. Będzie strażak sam.
Nie, nie podoba mi się.
No idź ty.
Yy, muszkieter, czy może, czy może
Bandyta. <laughs>
Google narciarskie to nie. Czy Dark Vadera.
Wiadro z oczami.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
<laughs>
Boż, jak gównianie!
No cóż.
Luju, zmieniam to.
Takie życie.
Dobra, kapelusz sobie wrzucamy. No już, już lepiej, już lepiej.
No ciut lepiej.
E, poczekajcie sekundkę, zakupię sobie trzydzieści oponek na szybko. Okej, już słuchajcie, z wami jesteśmy. E, już odświeżyłem. Teraz tak, zmieniamy sobie korpus na jakiś fajny. To jest najważniejsza część.
W dół.
Fajny ten jest.
Nie.
Bluza? Nie, koszulka polo to nie.
Nie.
Uuu, kimono. Kimono też mogłoby być zarąbiste.
Mm.
Muszkieter. No ale nie robimy chyba muszkietera, no bez przesady.
No to już ma na głowie jak Zorro. No to mało mu brakuje. Tum, tum, tum.
Co? Nie, wingsuit to nie. Może jakieś inne? Co to jest?
Habit. Habit.
Habit.
Prawie jak
Drwala to nie. Zobaczymy to. Jak to będzie wyglądać.
wejście smoka.
Chyba mogło być ciut lepsze. No mogło być ciut lepsze, słuchajcie, więc no zobaczymy to, no.
No to to będzie innego koloru?
O!
Ale teraz nie widać
Po królewsku! Czego nie widać?
tej tarczy z tyłu, to jest raz. I dwa, teraz nie pasuje ten kapelusz na łbie.
No to zmieniamy kapelusz, bo to jest zarąbiście. To wygląda zarąbiście. Dobra, na jaki? Hmm?
Bo ja wiem.
Na jaki by tu zmienić? Może na okulary jakieś.
Dobra, może się nie bawmy w to aż tak.
Dobra, buciki trzeba zmienić.
Co, te są brzydkie?
Nie są najfajniejsze. Te są fajne. To nic, że nie pasują do reszty, ale są fajne.
No cóż.
Może te?
Nie.
Trampeczki takie żółte. Dobra, bierzemy chyba. Trampeczki złote są kozackie.
Okej, no.
Czy nie?
Zostaw już to. Może być.
Dobra, pas.
Nie jest tak tragicznie.
O kurczę, z pasem mamy sporo do wyboru, nie?
Sypnij, tam masz przecież coś, coś z czerwonym. Na pewno znajdziesz.
Z czerwonym?
No bo tam to jest jakby z czerwonym, tak?
Szlauch jest czerwony. A może o ten?
Jak chcesz.
Zobaczymy, jak będzie wyglądał. I... No, całkiem spoko, może być. Żartuję, zmieniam to. Dobra, lecimy dalej. Co tu może być? Może ten.
Może, może.
Wydaje mi się, że ten będzie lepszy.
Czarny wyszczupla.
O!
<laughs>
Tak, ten jest lepszy, ten jest lepszy. No i co? Ten hełm dalej nam tu nie pasuje, co? Ten hełm jest najgorszy, kurczę, bo on nam tutaj najbardziej nie pasuje. To co zamiast tego można wziąć? Nie no.
Oksy.
Mm, oksy? Które?
Tamte.
Te?
Mhm. Agent zero zero siedem. Zgłoś się.
Uuu, la la, damn!
Mówiłam.
Damn! Ej, teraz tylko fryzurkę trzeba zmienić, nie?
A to się da?
No, da się. Na taką czarniejszą po prostu. Yy, gdzie jest wygląd? Yy, wygląd, bohater. Wygląd, yy, głowa.
Fryzura jest druga.
Tak, ale żeby była czarna. Aha.
No to jedziesz strzałką. Ale chyba nie ma ciemniejszej.
Nie ma. No nie ma, nie ma.
<laughs>
Którą ją miałem? O, jest czarna.
Ty, no dla mnie to jest taki mega ciemny brąz.
No ale okej, no, przeboleję.
No, dobra, jest gicior, słuchajcie, jest gicior. No ładnie, ładnie. Te buty bym zmienił. Zmieniamy buty?
Nie. Nie zostaną, no bo masz tu tego smoczka żółtego.
Jakieś ciemniejsze? A, no tak, trochę się komponuje. No i fajnie, no i jest gicior. No i tak sobie prze, przekolorowaliśmy naszą postać. Słuchajcie, wspomagacz, odpalamy sobie nasz wspomagacz, bo kurczę nam się tutaj kończą, nie? Powoli. Mm. Wasze zdrówko jeszcze raz. Sorry, że tak popijam, słuchajcie, co jakiś czas, ale wiadomo, po prostu suszy mnie po pewnym czasie i trzeba, trzeba popijać, żeby mnie później gardeł, gardełko nie bolało. E, co ja dostałem? Aha, to było do chyba tego.
Świeczuszka.
Mhm. Tak, to było tutaj. E, oczywiście treningi, słuchajcie, prawie wszystkie dzisiaj z-, z-, zrobiłem, zostały chyba tylko trzy. E, misje, wiadomo, już misji przestałem robić, więc nie robię ich jako tako. No, a zaatakujmy sobie jeszcze kogoś na ręce, z tym, że weźmiemy, kupimy sobie może jakieś nowe, nowe rzutki, bo już mamy tylko siedem.
Nowe, nowe. Nowe, nowe.
Tak, i niech będzie kuj, zaatakujemy sobie ziomeczka, o, dobra.
Bęk, poszło.
Bang, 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 bang. No ale nie kupuję, nie nakładamy jeszcze, bo ten jest przeciwnik słaby. Poczekaj sekundkę, weź wstań na chwilę. Trochę, tak lekko. Podnieś się trochę.
No już się podniosłam.
O, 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 dobra. Udało się. Udało się.
Ej, wcale nie jestem taka ciężka.
Kurczę, nie było łatwo. Ja wiem, że nie jesteś. Yy, widać nas? Widać, dobra.
Nie, uciekłeś.
To możemy lecieć dalej. E, sorry, wiecie, przerwy techniczne, słuchajcie, krzesło nam się tutaj automatycznie obniża pod moim ciężarem.
Tak.
E, nie, e, bo one ma udźwig chyba sto pięćdziesiąt kilogramów, ja ważę...
Z dziewięćdziesiąt. Bądźmy szczerzy.
Ja nie, nie, nie! Nie, mam mniejszy, tam sto czterdzieści jakoś tak i po prostu się zniża.
No tak, tylko dwa kilo mniej.
Czekaj, a co ten gościu ma na plecach?
Yy, nie wiem.
Zarąbiście wygląda ziomek, nie?
To coś pomarańczowe to wygląda jak jakaś flaga czy coś.
No.
No.
Ale my, my tak jest dobrze, nie?
Z moją pomocą zawsze jest lepiej niż mogłoby być.
No, ogólnie bardzo dużo daje te, te kół, które ma na sobie, tak? Atak niemożliwy. A dlaczego?
Gdyż ponieważ coś zepsułeś.
No, szkoda, bo już chyba trzy, tak?
A ja nie wiem.
Tak, już trzy były przecież. No.
Ojej.
E, więc trzeba zaatakować kogoś innego, a który jestem w pozycji? Dalej trzymam się na top pięćdziesiąt osiem. I to jest w tym wszystkim najlepsze, że tak, gdy, wyobraźcie sobie, gdybym grał, gdybym nie przestawał, to nie wiem, teraz byłbym top dziesięć mniej więcej e, i, i to na luzie, no ale niestety przegrałem, więc wiecie po prostu, jak to jest w tym życiu, prawda?
Mm. Ale pyszka. Pyszka.
Wciągasz.
Wciągam to. Jak gile nosem.
Nieprawda.
Dobra, no i tu trzy minuty do kolejnego ataku. A my zaatakujmy sobie kogoś tutaj. No i niech będzie to elfik.
Elfik?
Tych elfów teraz jest od groma.
Bez przesady.
Wszyscy zbierają nowe sety, a ja jestem unikatowy jak...
No jak?
Aaaa, fuck, taksuś. Niestety nie ma żadnej metafory, więc dajmy fory. No dobra. E, misja nam się skończyła, odpalamy misję kolejną i już startujemy, słuchajcie, z nowymi, bardzo zresztą fajnymi, no, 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 zadaniami nadzwyczajnymi.
No, no, czym?
Uuu, damn.
O.
Dobra, tylko nasz secik trzeba, słuchajcie, będzie schować, ale mnie się podoba. Ten nowy secik na pewno jest bardziej unikatowy, aniżeli poprzedni.
Szkoda, że bielizny nie można zmienić.
No, też bym wymienił.
Czemu też tu chowasz?
Bielizna, no trzeba by było, słuchajcie, jakieś takie bie-, bielizny, wiecie. No, no, <laughs> tak, przydałaby się.
Żywszą, kolorową, czystszą.
No ale nic, e, lecimy, słuchajcie. Na początku oczywiście, gdzie jest Lucy, standardowo, e, bo Lucy trzeba znaleźć, chociaż ona, ona się kryje w buszu, wiesz, bo Lucy to jest taka dziewczynka, która gra w takim jednym polskim serialu, Wilkowyje.
Dziewczynka, to jest kobieta.
Nie, czekaj, to nie, to nie Wilkowyje.
To jest kobieta.
A jak ten serial się nazywa? Y, Rancho, Boże, Wilkowyje to miejscowość, gdzie jest y, odgrywany ten y, serial.
Rancho. Nagrywany. Odgrywasz to, co możesz co innego.
Nagrywany, tak. Pozdrawiam wszystkich aktorów, bardzo lubię Rancho, Rancho i oglądam czasem, rzadko, y, ale oglądam, więc jestem fanem. No i Rancho jest spoko. Zawsze tych trzech żuli na ławkach mnie bawiło, bo jakieś mieli...
To nie są żule. Co jesteś żulem?
To kim oni są? Typowe żule, menele.
<laughs> Jakie? No bez przesady.
Na ławce. No to, to kim oni są? A?
E, mieszkańcami, e, ludźmi, mężczyznami, dziadkami. E, nieprawda.
Żule. Dobra, no mówiłem, że żule i koniec.
No ale co, każdy żul ma dom?
Uuu, co oni mają dom?
No, jeden przecież ma żonę i dzieci.
A, no tak. No ale lubi sobie wypić ziomeczek na ławeczce tam z kumplami, nie wiadomo jak to jest.
Jak na emeryturce, to co mu żałujesz?
Już emerytka?
No tak mi się wydaje.
No, no listonosz pocztą hajs przynosi, no takie, takie, takie życie. I to jeszcze ten listonosz, słuchajcie, jest świat według kiepskich. Bo to jest taka komplikacja, nie wiem czy wiecie. Edzio, Edzio listonosz, kurczę. Dobra. E, zaraz dobijamy trzydziesty poziom, jeszcze troszeczkę. Frankenstein tutaj dostanie w piernicz. A ja już nie mam miejsca. Hmm. No dobrze. Zobaczymy, czy może trafi nam się jakaś fajna broń. Może nie.
Minus trzynaście, dziękujemy, ale nie dziękujemy. Lecimy dalej. No, no, no. Niestety, niestety. Niestety nic fajnego chyba, tak? O, minus jeden, a to wciąż za słabo.
Dupa.
Bo, bo mamy lepszą. No i oczywiście sezon, se-, sezonówka Mikołaj.
Teraz może być z Mikołajem.
Standardowo. Dobra. O, tren się skończył. Kurde, co mi się tak dzisiaj pić chce?
Suszy cię, kochanie, suszy.
Nie wiem dlaczego, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, dlaczego mi się tak pić chce.
Suszy.
Dobra. Co tu chcą zatuszować? Dziesiąteczka. I już, poszło. No i słuchajcie, pierwsze zadanko nadzwyczajne mamy ze... Drugie już, a no tak, kurczę, ja też w obliczeniach się piznałem teraz.
Pomyliłem.
Pomyliłem się. Pomyliłem się, kochani. Nie przeklinamy, bo przeklinanie jest złe, słuchajcie. Przeklinanie jest dla ludzi, którzy są niekulturalni, a cała nasza rodzina Z R T, czyli moi fani, ja, jesteśmy kulturalni. Tak, Mika?
E, nie należę do żadnych fanów, ani nie...
Jesteś rodziną Z R T, jesteś prawicą, prawicą, Dominicą Z R T, nie?
Po pierwsze, Mika.
Mika Z R T, tak.
Po drugie, nie Z R T. Po trzecie, <laughs> po trzecie przez trzy A.
Po trzecie, tak, Z R T.
Po czwarte, nie utożsamiam.
Mika Z R T. Mika Z R T. Mika Z R T.
A po trzecie się nie utożsamiam z wami.
Co?
Przykro mi. Z waszą rodziną.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Bo nie, to nie, wypadasz z rodziny. Z- zejdź z tego krzesła!
Turniu.
Wyjdź mi stąd i nie wracaj!
<laughs> Jesteś pewien?
Jako na morze, jako na morze, słuchajcie, słyszeliście ją? Że co? Że... Że nie jesteś z rodziny? O, nie, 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 jesteś, jesteś. I nie użyj.
Nie wiem jak ty, ale ja mam zamiar założyć swoją.
Ale fajny! Chcę mieć to na łbie. Żartuję, gówniany jest. Dobra, sprzedajemy to.
Zmieniłeś temat. Był
E, lecimy dalej. E, wszystko pod wodą. I zaraz będzie chlapaka, nie?
jeden.
Dobrze, mam jakieś gumiaki tam w ekwipunku, to się przynajmniej nie, nie zatrudzę za bardzo.
Gumiaki.
Gumiaki, szczupaki, gumaki, szczupaki. Uuu, rekin hippies. Proszę nie tu nie szaleć, ziomeczku. No mam milion dwieście hajsu już, kurczę, szybko się zbiera, co? No i bardzo dobrze się szybko zbiera.
Mm-hmm.
Może dwieście dziewięćdziesiąty poziom niedługo nabije. O!
Coś w tym jest.
Można, można. Jeszcze chwilę trzeba będzie poczekać. E, w ogóle pozdrawiam, słuchajcie, swoją drużynę. Kocham was, dziewczęta, chłopaki, super nam się współpracuje. Chociaż nie pisaliśmy już trochę czasu, no ale wiadomo, słuchajcie, są ważniejsze sprawy. E, trzeba tutaj, słuchajcie, odpisywam na, na komentarze na YouTubie, a nie, wiecie. E, no, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, wiem, że mnie kochacie, jesteście moimi fanami, wiem o tym. E, ja was też, no, także pozdrawiam.
E, o, plus jeden.
Tak, tak.
Nie, bo siły daje, nie bierzemy tego. Niby lepsze, ale siła, więc... Więc no nie, nie. Mm. No nie, dobra, mamy milion trzysta hajsu do wydania, więc wydajmy sobie chociaż część. Większą część, dobra. I zaczynamy. O, misja nam się skończyła.
Koala.
Koala! Koala, koala, pararararara.
Ale wolę pandy.
Pandy? A co za różnica?
Bo pandy są słodsze.
Ojej, pandy mają dużą srakę.
I są biało-czarne, a nie szare i takie smutne.
Szare, ponure. Wszystkie pandy to żule.
Co ty z tymi pandami?
Jak będziecie widzieliście kiedyś pandę, jak będziecie widzieli kiedyś pandę na ulicy, to krzyczcie, że to żul. Tak.
Hmm, dureń.
Dobra, i lecimy dalej. I nie przezywaj mnie, kochani, na odcinku, bo jesteśmy kulturalni. A dureń to jest obraza dla mnie, więc no. I to tak, żeby nie słyszeli.
O ty głuptasku, ty, ty. Nie było takie straszne. Co szukasz?
Kejla!
Co się dzieje?
Szanuj się.
A, co ty nie powiesz?
Szanuj mnie.
A to już lepiej.
Na odcinkach Z R T. Yo! Uuu. Pojechałem ostro, zabawiam się z twoją siostrą. E, jesteś
No, no.
mocną siłą uderzeniową.
No. <laughs> Coś ci nie wyszło.
Walę w mur głową. Jestem łodzią ratunkową. Nie przyjadę po Titanica, bo Titanic wnet znika. Taka technika magika. Pojawiam się i znika. Jo, dobra, nieważne. Pojechaliśmy Rudego. Teraz kolejna, kolejne, na przeciwnika kolejnego. Wiesz, że taksi ma ogromnego a mikrofona.
No nie wiem.
Mikrofona, bo tu jest mikrofon, słuchajcie, spójrzcie. O, jaki fajny, nie wiem, czy widzieliście, chyba nie.
Wcale nie jest taki duży.
Widziałaś kiedyś większy mikrofon? Blue Yeti to jest ogromny mikrofon.
Widziałam. Widziałam.
Gdzie?
W sklepie.
W sklepie, jasne. Mhm. To nie był mikrofon, tylko dildo!
Zazdrościsz.
Nareszcie, słuchajcie, nareszcie zagrajmy razem team nasz zwierzę, słuchajcie, wbił, wbił, tak, wbił, nareszcie, kurczę, ile można? Wbił trzydziesty poziom, masakra, no po prostu masakra, jesteśmy ucieszeni wszyscy teraz, łapy w górę, słuchajcie, jeśli podobał wam się e, filmik, mi się bardzo podobał, mi się zawsze podoba, no bo ja jestem najlepszy na świecie, dobrze o tym wiecie i dobrze rapujecie, no.
Uhu. No. Ta.
Dobra. Już sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. Panda leci kola w odbyt.
Co ty gadasz za bzdury?
A nieważne, kochani, ja już, ja już, ja już tutaj jestem na, słuchajcie, na rozstaju dróg, nie? Ja jestem wyczerpany teraz.
Tak.
Wyczerpany jak jakieś słabe baterie. Nie to to Duracell. Ha! Nie, słuchajcie, ja jestem ciągle w formie. Ja zawsze jestem w formie, ja mam dużo energii, ja jem czekoladę, jestem duży chłoptaś. Yy, I mam powera, kochani, mam powera.
I ta waga.
I ta waga, jest waga ciężka, nie? Po prostu. Ja mogę się bić z Tysonem razem, na jednym rinkiem.
Prawie sumo.
Stop! Nie mów tak brzydko.
Ale to było ładnie. To są tacy ludzie.
Kochanie, bo zaraz dostaniesz łokcia i dźwignię.
Ale nie, sumo to jest taki pan, który ma takie majty prawie jak stringi, tylko trochę z grubszego materiału.
Halabardę chcesz? U, majty są fajne.
Nie są fajne.
Majty sumo. He.
Nie są fajne. Uwierz, nie chciałabym cię w takich zobaczyć.
Są super. Są super. Bo widać odbyt.
Nie.
Widać.
Jest zasłonięty.
Ale to się specjalnie odsłania przy zapasach. Co ty myślałaś?
Odsłania się poślady, a nie odbyt.
Nie, nie.
Tak. Bo muszą swoimi wielkimi łapami przewrócić te drugie cielsko.
Poślady też. I za dupsko, nie? Wyobraźcie sobie, że taki dwieście pięćdziesiąt kilo ziomek chwyta was za dupsko i próbuje przewrócić.
<laughs>
Ja bym się załamał, ja bym tam nie wystał po prostu.
Nie żeby coś, ale niewiele ci brakuje, no.
No tobie niewiele, no. Ja tu już <laughs> ledwo siedzę.
<laughs> Małpa.
Siedzi mi na kolanach, słuchajcie, ja już ledwo żyję tu, nie?
Jestem lekka jak piórko.
No jak, chyba jak biurko!
<laughs> No.
Z monitorem i całą zawartością, nie?
Hamidło. Ja ci dam.
Lekko jak biurko, nie?
Zemszczę się.
Nie, żartuję, jest, jest lekka, tak. Mhm.
Tak, jestem lekka.
Jest lekka!
Tak, jestem lekka.
Chyba lękka.
Co?
Nieważne. Yy, odwirowujemy to. Jest! Nie ma, nie ma siły! A, łyżkę sprzedam. Sprzedam łyżeczkę. Nareszcie jakaś nowa broń. Fajnie, bo już tamtą.
To czym ty będziesz jadł?
Uuu, pozamiatane. Ale ona ma dzisiaj pancze, kurczę, ostre jak maczeta, nie?
Wcale nie.
Także dzisiaj nie, nie okazuje mi litości. No kara nawet na własnym odcinku, słuchajcie, mnie ciśnie.
Tylko troszkę.
Mika bez uczuć Z R T, jak to powiedziałem wcześniej.
Nie, Mika zawsze ma uczucia.
Nie.
Jest najbardziej, najbardziej, najbardziej uczuciową na tym całym świecie osobą, jaką znasz.
Uuu, nie powiedziałbym.
Szczera, skromna jak zwykle.
Nie.
Hm.
Nie.
Zobaczymy.
Nie, nie, nie. Ba, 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 ba. Dobra, lecimy dalej, kochani. Co ja się tak wygłupiam? Przecież ja zawsze jestem poważny, ja jestem chłopak, który się nigdy nie wygłupia, nigdy nie żartuje, oczywiście. Nie.
Co? Mhm.
Ziomek przebity jak Jezus, nie? Ale to było chamskie, ale wiem, że to lubicie, <laughs> wie, wiem, że to lubicie, wy małe, fajne dzieci, kochane moje.
Dzieciaczki.
Ja też was kocham, słuchajcie, wa-, was kocham.
Przygarnę, zaadoptuję.
Adopcja dozwolona od lat osiemnastu, kochanie. Nie od dwunastu.
Kochanie, ja mam więcej niż ci się zdaje. Więc ja już mogę adoptować.
Co? Lol. Lol. Ale jeszcze by...
I chyba nie myślisz, że sama będę adoptować.
Byś musiała testy sprawnościowe przejść.
<laughs> Jakie sprawnościowe.
No czy byś tego dzieciaka w ogóle na rękę wzięła? Pobujała go wózkiem po jakiś, nie wiem, jakiś sprint, chociaż trzysta metrów.
Nie, żeby coś.
Co? Kupiłem zmysł bohatera, what? Jaki peszol? Dobra, nieważne, odpalam w takim razie z zmysłem. A co tam nam szkodzi? A co? Ja se będę żałował?
Nie wiem.
Nie, nie, nie. Moja drużyna jest, słuchajcie, bardzo fajna. dwadzieścia siedem członków, a dwudziestu siedmiu, brakuje nam jeszcze trzech.
Dwudziestu siedmiu.
E, no cóż, kochani, przechodzimy do czytania wiadomości, ponieważ niedużo nam tu zostało gości. Jak nagrywasz, to pozdrów. Pozdrawiamy Miko.
Miko, Miko, Mika!
Miko, pozdrawiamy cię, Miko. Patrz, Miko dwa cztery jeden.
Żal, wiesz co? No ja wiem.
No.
Wczoraj, jak byłam na tych, co nie, u tych małych dziewczynek, tych moich dziewczynek, co nie, to ich tato powiedział do mnie Miki.
Cicho, historia życia.
Masakra.
Wow! Wow!
Czaisz to?
Zróbcie pteoro, pteo, pterodaktyla.
Pterodaktyla, kochanie.
Pterodaktyla.
<laughs> Dureń.
Dobra, lubimy cię, ziomeczku. Krecha, ja was też. Dołączysz do mojej drużyny Z.
A ja nie.
Nie, niestety nie, ale pozdrawiam. Pozdrowisz Mariuszek, oczywiście, pozdrawiam. Hej, dodałbyś mnie do listy znajomych? Niestety nie. P S oglądam wszystkie twoje odcinki z P L czternaście i z poprzedniej serii. Miło to słyszeć, Mariuszek, pozdrawiamy. Izak dwa dziewięć, jestem twoim fanem, ja twoim też, Izaku, pozdrawiam. Witaj, mam prośbę, odejrzyj... Nie, no nie zajmuję się takimi rzeczami, wybaczcie. Lecimy dalej. Rojan, cześć, może mnie jeszcze pamiętasz z Gryffindor? No niestety nie. Nie, no nie zamienię się, ani nie sprzedam.
Nie tym razem.
Pozdrowię się na odcinku, Dawid sześć dziewięć, pozdrawiamy, fajny nick. Witam, naprawdę szkoda, że już przestałeś nagrywać. Nie przestałem!
Wciąż to robi.
What? Przecież salutuję. Nie przestałem.
Co?
Nie przestałem. Wciąż nagrywam, przyjaciele. Witam was w tą kochaną niedzielę.
Nie powstałeś.
Nie atakuj, bo cię przestanę oglądać. Nie! Nie rób tego, milutki. Masz małe sutki. Jesteś taki cieplutki. Dobra, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. To by było na tyle, jeśli chodzi o wiadomości od was i o ten odcineczek. Zapraszam za tydzień o tej samej porze.
A.
Taksi Z R T oraz...
Mika!